Czy myślisz, że dzisiaj każdy powinien z nas iść na terapię i poznać to wszystko, zanim w ogóle biznes otworzy?
Ja uważam, że tak. Znaczy ja w ogóle jestem zdania...
A wiesz, że ja uważam, że też tak?
Tak?
Tak.
Jeżeli my to w sobie mamy, wiesz, jeżeli my naprawdę czujemy, że chcemy coś robić, coś nas interesuje, czujemy, że coś jest z nami spójne, ale z jakiegoś powodu to nie wychodzi, to bym się tutaj przyjrzała swoim dziecięcym ranom, ja to tak nazywam.
Co zrobić, jeśli mamy chaotyczne przychody?
Jak my doświadczamy takiego chaotycznego przychodu, to to zazwyczaj jest związane z chaosem, którego doświadczaliśmy w dzieciństwie.
Jeśli ktoś pracuje dzisiaj ponad siły, a wciąż czuje, że efekty nie dorównują wkładowi, to jakie kroki on według ciebie dzisiaj powinien podjąć?
Jak to ta kobieta może chcieć więcej pieniędzy, osiągać, zarabiać i w ogóle jeszcze pokazywać to, to już w ogóle nie wypada. To jest okej, że my czujemy wstyd, czy że mamy ten głos krytykujący w głowie, ale już nie jest okej, jeżeli my się z tym utożsamiamy i to naprawdę wpływa na nasze działania biznesowe, czy w ogóle w innych sferach życia.